Cześć, tu Leszczyński, witajcie w grze G T A trzy bez zbędnego wydłużenia zaczynamy, dobra. Dobra, mm, teraz robimy taką beznadziejną misję. Jeszcze muszę zrobić, tak razi słońce, Jezu. A jeszcze jakąś głupią misję robię, gdzie trzeba, gdzie mamy dwie minuty. Ja już, to jest moja ostatnia próba, bo jeśli nie uda, to nie nagrywam, będę sobie grać G T A cztery. <laughs> Jeśli nie uda. Jeśli się uda, to znaczy, że film jest. Gdy się nie nagrywa, mam to gdzieś. <laughs> Samochód muszę szykować, bo ten samochód trzeba szykować, bo na start. Bo gdy się nie szykuje to, tego samochodu, to masz przegwizdane. To, <laughs> no, sorry, musisz powtórzyć misję. Dobra, pomijam to, mam to gdzieś. No, aha, ale szykowany samochód. Nie jest tutaj. Szybko bij, chodź, idioto, a nie patrzysz. Mam tylko dwie minuty. Szkoda, że w życiu nie można nic. Dobra, nieważne. Nie będę komentował. Eee, teraz muszę się skupić, bo pokażę wam najgo-, najlepszą drogę, żeby skończyć tą misję, bo te wszystkie drogi to zginiesz. Tak. Rozstrzelają cię po prostu. Bo wiecie, jakie mm, słabe są samochody w G T A. Co nie? Jezu, dobra, cywil mogę przyjechać. No to gdzieś. Żeby to zrobić tą misję głupią. Jeszcze te lekkie samochody. No, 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 nie walnij jeszcze. No i jeszcze raz walnę i koniec. No bądź ostrożny, Wiktor. No jeszcze jakiś pociąg jest, no nie wierzę, no. Mogę pociągiem jechać. Nie, nie mogę, no nie wierzę. No jak ty zginąłeś? Nie, ja nie robię tej misji. No to gdzieś. Nagrywam dalej. Chcę, żeby był film. Zrobię tą misję samym. Sam to zrobię tą misję. Mam to. Ja końcówkę tylko nagram, że zrobiłem i że ją mam zaliczoną. Okej. W ogóle jeszcze pójdę się uleczyć. W ogóle tej, tej, trzeba w ogóle pam-, na pamięć się nauczyć tej gry, bo no hello, gdy chcesz się uleczyć, to nie możesz e, przespać, że postać pójdzie spać w windzie i już jesteś wyleczony. Nie, sorry. Musisz sobie zapamiętać, gdzie są życia, albo se, nie, kupić sobie mapę, albo na telefonie sobie włączyć. Ja jestem tą osobą, która woli zapamiętać. Więc co, będziesz do mnie strzelał? Lamus, frajer. Super. Już myślałem, że wejdzie. Wezmę tą kamizelkę, bo Dobra, możemy iść. Jeszcze jakaś głupia policja mi... W ogóle chyba muzyka jest w tle u mnie, bo kiedy mam ściszone na maksa. Bo... Nie, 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 ta misja, nie, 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 nie. Ja chyba zrobię tego... misję tego Donalda, bo... Mam nadzieję, że ona będzie długo trwała. <laughs> Nie, w ogóle jeszcze jesteśmy w końcówce G T A trzy, jestem zaskoczony, na, naprawdę zaskoczony jestem bardzo, że skończę G T A trzy nagrywaniem. Bo nie jest takie łatwe, mówię wam, G T A trzy skończyć. I jeszcze nagrywać w dodatku. Jest, nie wziąłem apteczki. Żyćka nie wziąłem. A, trudno. Przynajmniej mam kamizelkę. No. Co jest? No. W ogóle? Dobra, nieważne, nieważne. No coś głupiego chciałem <laughs> powiedzieć. W ogóle gdy gram na tej wersji G T A, to klas taki chyba lepiej zrobiony graficznie, mi się tak wydaje. Nie wiem. No super, padniesz z takiej wysokości, tracisz H P. Ciekawe. Ja jakoś nie łamię tak nogi. A. Ja potrzebuję samochodu, muszę pilnować to dobra. No nie. O. No, już. Mam po samochód i co? Co, mam ci puknąć? Nie, mam obok ciebie. <laughs> Puknąć, no jasne. No. Hej. Jak zrobić bez damage'u? Sam se ten walnij coś. Nie z mojego powodu. Dobra. Kurczę, my... Ale w ogóle ta misja jest podobna do misji z Liberty City Stories, gdzie musieliśmy... Dobra, nie będę wam spoilerował. Też była taka podobna misja w Liberty City Stories, nie? Nie będę wam mówił. Może ktoś, może ktoś chce zagrać. A w ogóle polecam. Liberty City Stories. Lepsze niż G T A trzy. O wiele.
No. No i widzicie, łatwiutka misja. Może... O, tutaj chyba gdzieś to była, to była ta apteczka. Ta, na chwilę się zatrzymamy, żeby, żeby się uleczyć. Nie, nie, nie. Dobra, wiecie co? Pokręciło mnie to. Kurczę, jeszcze muszę zmienić ten ustawienie, ten shift. Zawsze zapominam. Bo... Bo pracownicy Rockstara są leworęczni. Tak. Shift mają po lewej stronie, no jasne. Ale to są przeciwnicy tylko... O, jest. Gin. No jasne. No jasne. Wybuchnij obok tego samochodu. No idź stąd. Szpalisz się, to nie, nawet nie wracaj. Gin. Szkoda, że nie pokazuje, gdzie jest koniec. W ogóle tyle samochody powinny mieć dymy, te, e, wytrzymałe, jak ten samochód. Tak ogólnie. Naprawdę. Już? <laughs> I chyba to będzie jakiś ten, taki... Taki... Że zatrzymałem nas tutaj i będzie... Nie, dobra, za dużo gram G T A cztery. <laughs> Bo w G T A cztery było tak, że mogliśmy, że musieliśmy kogoś uratować. Kogoś i tak tutaj zatrzymaliśmy. No i, i tyle. Wam nie będę mówił, bo może też ktoś chce skończyć G T A cztery. Jezus. G T A trzy be like. To nieźle. Nie będę rozwalał tego samochodu, bo zaraz wybuchnie i damage mi się zwiększy. Oj, oj, nic się nie dzieje. I bardzo dobrze. Oj, albo się dzieje. Weź gin. Aha. Nie zostawię mnie. Spokojnie na razie i bardzo dobrze. I tak właśnie lubię. No chyba, no, typiarz skręca w prawo, a później idzie w lewo, no. Logika. W G T A. Jak w Cyberpunku. Nie no. Cyberpunk to w ogóle zbagowany. Tak ogólnie. Hmm. Dobrze, że nic nie kupiłem. <laughs> Tylko gram teraz. Dobrze, że nie gram Cyberpunka. <laughs> Tylko G T A trzy. Najlepiej, co wybierasz, grać G T A trzy czy Cyberpunka? Tak ogólnie bym wybrał G T A trzy. Ech. Niż Cyberpunk, o wiele. Nie lubię grać w zbagowanych grach. Chyba każdy nie lubi. No ogólnie tak. Czemu musi w... wszystkie, wszystkie samochody walnąć, a później ten skręci, a później skręci w prawo, co? No tak. W ogóle to myślę, że nie wiem, mogę nagrać, nie, to, to w ogóle tak mam pomysł, żeby nagrać jakiś horror. A czym się chcę pobierać? Bo mam tego Aliena, nie? I nie skończyłem jeszcze. Tylko zacząłem i skończyłem. Nieważne czemu. <laughs> Okej, ta gra jest naprawdę straszna, to Alien, nie, że... Naprawdę mi się nie chciało grać. Tego Aliena. No walnij jeszcze, no. Coś tu jest, nie? Co jest? Weź giń. Dobrze, że przyszło. Jesteś bezpieczny. No ale ja jestem teraz, teraz już nie jestem bezpieczny, bo mi uciekasz. Eee. Nie, w ogóle powinien być update do G T A trzy. Tak ogół-, naprawdę, że powinni dawać bardziej wytrzymałe samochody. To by bym dał tą grę, nie wiem. Nie! Nie! Nieźle robisz. Tak, wybuchnie obok tego samochodu. Jeszcze lepiej. No jak to nie dostać damage, no. Ty bądź tarczą. Nie no, zaraz mi się wybuchnie przecież ten samochód, ale... Ale... Idź stąd. Dawaj! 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 Idź! Dobra, jest. Pierwszym razem. Nie obchodzi mnie kasa.
Ja idę po misję drugą. Idę do Donalda. O. Donalda Love? On chyba tak miał. Jak pamiętam, gdy grałem Liberty City Stories. Eee, tu, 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 tu. Chodźmy jechać. Do tej, do tej misji, bo chyba Donald ma najlepsze misje niż jakiś, nie wiem, jak ona miała. Eee, coś tam ryf. <laughs> Bo typiarz z kibla ma najgorsze. Uff. Dobra, jedźmy do misję. Czekaj, co to misja T R R? To chyba ten typiarz z kibla, tak? Czy co? Bo nie wiem. Ta typiarz z kibla, dobra. To chcemy na D. To, to Donalda. Tylko chyba jego imię najbardziej pamiętam. Bo imiona w G T A Liberty City można, można zapamiętać, a w G T A trzy nie za bardzo. No. Dobra. Tylko nie wiem, czy to jest ostatnia misja. Właśnie. Chyba tak. Najgorzej. Podłączam nawet bardzo fajne misje. Nawet w Liberty City Stories mi się podobały. Misje Donalda. Nie, w ogóle. Tak ogólnie naprawdę są zarąbiste te misje Donalda. Naprawdę. W Liberty City Stories bardzo się dobrze bawiłem, gdy grałem jego misję. Nie ma takich trudnych, ma takie, ale były jakieś takie głupie misje. Znaczy nie były takie głupie, ale ale można było zginąć. Jakiś, nie wiem, ja chyba chyba kiedyś zginąłem i troszkę się zdenerwowałem, ale Nie, a tak lekko, nie? Nie tak bardzo jak zawsze. Że... Że nie wiem, jakaś misja. O, masz dwie... Dwie mi... Nie, był, była taka misja. Ale Donald miał taką... Te, tą dwie minuty to była taka bardzo łatwa misja. Jak dla mnie. Ja, ja zrobiłem no, drugim razem, bo trzecim. Gdzieś tak. Ale bardzo, też fajna misja. Którą tu... No, a nie jakaś... Dowieść jakiego typiarza, nie możesz tutaj jechać, nie możesz tutaj jechać, musisz przez... Przez trasę pociągową. Nie, co ja mówię. Kolejo, nie, nie, znowu. Nie kole... Dobra, nieważne. Nie, ale w ogóle G T A trzy jest naprawdę głupie, nie? Trzeba zobaczyć sobie na YouTubie, ej, jaką drogę sobie, jaką, gdzie, gdzie drogę wybrać? Jak gdybym nie zobaczył YouTube'a, bym, gdyby nie byłoby YouTube'a, to bym dalej bym, ja bym mówił, to ja bym szukał, ja bym cały czas pytałbym się kolegów, ej, wiecie jak skończyć misję G T A, jak skończyć typiarza z kibla w G T A trzy? No, bym się pytał i, i bym, albo bym szukał drogi. I tyle. Ale masakra. Ta droga. Co, coś jest? Nie. Z tą misją. O, choliba. No, ucieknij z... Ciekawe, czy mogę zmienić kolor samochodu. A gdzie jest ten warehouse? Czyli na tą... No, escape nie kliknę, bo nie ma mapy i tak. W tej grze. Ej, Leszczyński, musisz przecież... A, mam poczekać. Dwie minuty mam wytrzymać. Dobra. Łatwiutko. Łatwiutka misja. Dwie minuty. Dobra. No to pojedę za granicę. Nie, <laughs> nie za granicę, tylko... <laughs> W dwie minuty za granicę, nie. Pojedę to ten... Z drugiej strony miasta. W ogóle, gdy robiłem quiza jakiegoś z serii G T A, miałem, było takie pytanie, nie? Jaka mapa jest największa? Dodam San Andreas, bo San Andreas jest największa. A tu błąd G T A cztery. Ja tak mówię, co jest, typie, ty nigdy nie grałeś San Andreas. San Andreas jest największy jak dla mnie. No nie wierzę, no. Nie strzelaj do mnie.
Ja będę się skręcał, ale i tak i tak przeciwnicy są zbyt O P, bo mają taki naprawdę weź giń. W ogóle w Vice City byli fajni przeciwnicy, tacy fajni policjanci, nie? Że... Nie, nie, sorry, nie byli to aż... Podobni do G T A trzy, okej? Ale nie strzelali, nie, nie wydaje mi się. Gdy byli w samochodzie, nie? I to było fajne. I tak właśnie było, powinno być tak zawsze, nawet w G T A trzy. Giń. Nawet w G T A trzy. No, w G T A trzy powinno być tak, że ej, nie będziemy wam tak przeszkadzać, a nie strzelać. Strzelanie to w G T A trzy zbyt O P. Patrzcie, jeszcze mam damage'a. No patrzcie! No patrzcie, jeszcze nam hitami zabrał. No właśnie. Wiecie co? Mam taki pomysł. Po prostu ominę wszystkie misje i końcówkę tego zrobię. Albo zrobimy nową serię i będziemy nagrywać e, G T A trzy i inną serię. Podobało mi się? Mi bardzo. Będziemy, trudno będziemy kończyć, nie wiem, G T A trzy. Albo na live, albo wiecie co? Na, nie, na Twitch nie chcę mi się tego nagrywania, nie chcę mi się instalować. Na Twitchu nie. No, a może. Bo teraz ja będę, ja teraz oszczędzam, teraz muszę, bo taką słabą kartę graficzną teraz, znaczy nie aż taką słabą. Teraz mam tylko czterysta gigabajtów tylko wolne i muszę tam oszczędzać teraz, żeby nie przesadzać. Wiecie, musi starczyć dla, na gry. Nie no. Tylko patrzcie, z którego roku to jest. <laughs> Teraz save. Zarąbiście, co nie? Dobra. Ja już kończę. Do zobaczenia. Elo.